Fragment e-booka Klucze życia. Autorka Ewa May. Czyta Ewa May. Klucze życia, czyli kreowanie szczęśliwej rzeczywistości. Motto książki to: możesz wypełnić swoje życie miłością i obfitością już teraz, ponieważ sukces, pieniądze, wymarzona praca czy szczęśliwe związki są w zasięgu Twojej ręki. Ten e-book pomoże Ci rozpoznać, jakie prawa rządzą naszą rzeczywistością i jak używać potęgi uczuć, myśli, intencji, by żyć pełnym i szczęśliwym życiem. Jeden z kluczy życia zawartych w tym e-booku to: wokół nas dzieje się to, w co głęboko wierzymy. Mamy moc tworzenia każdego rozpoczynającego się dnia według tworzonego przez nas scenariusza. I tylko od naszych dominujących myśli, uczuć i przekonań zależy, czy wypełnimy go dużą ilością problemów, czy też będzie dla nas szczęśliwy. Jeśli mamy od rana pozytywne myśli, wierzymy w sukces i sprzyjające okoliczności, to ten sukces przychodzi i spotykają nas pomyślne zdarzenia. My to wywołujemy, my to przyciągamy. Natomiast jeśli od rana myślimy o problemach, jeśli od rana stresujemy się, boimy czegoś, rozważamy negatywne scenariusze, przetwarzamy w umyśle trudne rozmowy i wyobrażamy sobie konflikty z ludźmi lub różnorodne problemy, to przychodzą te problemy, te konflikty. Realizują się wtedy te negatywne scenariusze, bowiem my to przyciągamy, my to wywołujemy. Nasze myśli, uczucia, intencje i projekcje są magnetyczne i stwórcze. Jeśli tylko marzymy o sukcesie, a głęboko w podświadomości sabotujemy takie pragnienie i jesteśmy przekonani, że na niego nie zasługujemy, albo że zdobycie go musi być bardzo trudne, lub że jesteśmy jeszcze niegotowi, to ten sukces i to dobro nie przychodzi. Albo przychodzi z wielkim trudem i dużym kosztem, bowiem nasza podświadomość, nasze najgłębsze wierzenia i przekonania sabotują nasze pragnienia. A dzieje się tak dlatego, gdyż spełnia się to, w co wierzymy najbardziej i najgłębiej, a nie to, czego zewnętrznie pragniemy. Czasem potrzeba cierpliwości i czasu, by doświadczyć pozytywnych skutków naszych pozytywnych intencji, ponieważ materialna rzeczywistość jest zblokowana i splątana, więc nasza intencja musi przejść przez liczne poziomy naszej egzystencji oraz połączenia z intencjami innych ludzi, żeby zacząć dawać nam namacalne, pozytywne rezultaty. Nie rezygnuj więc z pozytywnych afirmacji i każdego dnia afirmuj, generuj pozytywne myśli, przekonania, słowa. Każdego dnia medytuj, choćby kilkanaście minut, by uspokoić umysł i wyciszyć serce. Lub módl się, lub rób praktyki oddechowe, relaksacyjne, słuchaj pięknej muzyki, zachwycaj się pięknem krajobrazu, delektuj szczęśliwe chwile i rozmyślaj o tym, co dla ciebie najlepsze. Buduj w sobie wiarę, że możliwe jest to, czego pragniesz. Jest możliwe, by się stało i kreuj wizję rezultatu, czyli wyobrażaj sobie rezultat tego, czego pragniesz, tak jakby to już się stało i czuj te uczucia. Uczucie spełnienia, szczęśliwości, radości i wdzięczności. Wtedy twoje marzenia i pragnienia, twoje cele na pewno zrealizują się najlepszą dla ciebie drogą. E-book Boska Matryca versus Ego Matryca. Fragment. Autorka Ewa May. Czyta Ewa May. Czym jest boska matryca rzeczywistości, a czym ego matryca i jakimi prawami się rządzą? Co wybrać? Według praw której matrycy żyć w codziennym świecie?
Odpowiedzi na te pytania nie przychodzą od razu. Trzeba ich szukać w sobie i w mądrości mistrzów. Bez takiej wiedzy człowiek porusza się po omacku po mapie życia i nie rozumie, dlaczego tak, a nie inaczej dzieje się w jego życiu. Co powoduje, że jedne cele spełniają się szybko, a inne jak po grudzie albo w ogóle? Dlaczego jedne modlitwy czy afirmacje skutkują, a inne nie? Dlaczego człowiek uczciwy i ciężko pracujący zazwyczaj ma ciężkie życie, a bywa, że manipulant i lekkoduch opływa w bogactwo? Dlaczego na jednego spadają nieszczęścia, pomimo że stara się unikać niebezpieczeństw, a inny żyje jak bezpieczny pączek w maśle, pomimo ryzyka? Dlaczego bywa i tak, że dobre myśli nie przyciągają tyle dobra, ile byśmy się spodziewali? Dlaczego kobieta, co się martwi za dużo o bliskich, ma guzy na piersiach? I jeszcze wiele innych dlaczego, dlaczego, dlaczego. Odpowiedzi na te pytania i zrozumienie gry zwanej życiem pojawia się, gdy zaczynamy rozumieć zasady, jakie rządzą interakcją pomiędzy nami a boską matrycą rzeczywistości lub egomatrycą. To zależy, w której matrycy przeważnie żyjemy. Wtedy dopiero wszystko staje się jasne. Gdy poznamy zasady kreacji, prawo manifestacji intencji, prawo przyciągania, prawo karmy, prawo spełnionej modlitwy, a także gdy poznamy, co wywołuje autosabotaż i negatywne przekonania, co one powodują, zarówno te jawne, jak i te ukryte, które skutecznie niszczą nasze marzenia i dążenia do celu. Jest konieczne wiedzieć, że istnieją dwie matryce rzeczywistości w jednym świecie. Boska matryca i ego matryca. Przenikają się ze sobą. Raz dominuje jedna, raz druga w naszym życiu. W zależności od tego, za jakimi wartościami podążamy i czemu ulegamy. Czy chcemy być wolni i prowadzeni w najlepszych kierunkach w matrycy harmonijnego współistnienia, w boskiej matrycy, tam, gdzie dzieje się nasze spełnienie, bezpieczne ścieżki i nasze najwyższe dobro?
Czy raczej chcemy podlegać sterowaniu i służyć celom tych ludzi, istot, co pociągają za nitki, lub być tymi ludźmi, co pociągają za nitki? Od tego, co wybierzemy, w której matrycy żyć, w jaki sposób, zależy rezultat naszych marzeń i pragnień i celów i efekty w naszym życiu. Oto definicje opracowane przeze mnie, czym jest boska matryca, a czym ego matryca rzeczywistości. Boska matryca rzeczywistości to niewidzialna tkanina, ocean pola kwantowego, świadomy ocean wszystkich potencjalnych możliwości, z którego rodzi się wszelkie życie i forma w doskonałej wersji i według zamysłu zdrowej harmonii współistnienia we wszechświecie. Ta boska matryca rzeczywistości stworzona jest przez wyższą świadomość kosmiczną, przez Boga, jeśli tak to nazywasz, która ma na celu nie tylko tworzenie, ale i opiekę nad tym, co zostało stworzone oraz utrzymywanie wszystkiego w doskonałym porządku, w relacjach, w koherencjach, we wzajemnej koegzystencji służącej rozwojowi i najwyższemu dobru takiej całości w kosmosie i na Ziemi. Natomiast ego matryca rzeczywistości jest fizyczna, widzialna, namacalna, ale też po części niewidzialna, stworzona przez ludzkie egochciejstwo, mające w swoim rdzeniu własne, indywidualne cele, dążenie do zdominowania innych ludzi, innych istot własną racją i osobistym chceniem, chcieństwem, żeby energia i zasoby większej całości służyły takim jednostkom. Porozmyślaj o tym, w której matrycy rzeczywistości najczęściej na co dzień żyjesz, którą wybierasz. Hologram pola życia, e-book, fragment. Autorka Ewa May, czyta Ewa May.
Metoda uzdrawiania w hologramie pola życia reprezentuje holistyczne i uniwersalne podejście do człowieka i jego problemów, zarówno tych zdrowotnych, jak i życiowych, a także duchowych. Metoda ta uzdrawiania w hologramie pola życia jest owocem wielu lat moich doświadczeń, około 30 lat pracy z energiami, z ludzkim wnętrzem i zewnętrzem, kontaktu z duszą, wyższą jaźnią. Jest owocem mojej pracy i doświadczeń również na mojej osobistej ścieżce rozwoju, jak i w pracy z ludźmi podczas sesji uzdrawiania, na warsztatach i spotkaniach. Opublikowałam tę metodę około roku 2001 w postaci książki Uzdrawianie pola życia. Na przestrzeni lat ta metoda budowała się i tworzyła. Po setkach prób i obserwacjach służących sprawdzeniu, które z metod stosowanych przeze mnie oraz przez innych terapeutów, bioterapeutów, life coachy czy psychoterapeutów, połączone synchronicznie w całość i wzbogacone moimi autorskimi narzędziami, które z nich mogą posłużyć jako uniwersalne narzędzie, kompilację narzędzi uzdrawiania zarówno ciała, emocji, ducha i umysłu, a przede wszystkim życia i relacji, jakie mamy ze światem. Mogę powiedzieć, że ta metoda stworzyła samą siebie poprzez te wszystkie lata. Hologram pola życia to jest więcej niż aura. To jest pole energii i informacji oraz śladów pamięciowych wszystkich zdarzeń, które nam się przydarzyły na wszystkich liniach czasu. Żyjemy w środku tego pola hologramu i tworzymy go każdego dnia, każdą myślą, intencją, decyzją i wszystkimi okolicznościami, które nam się wydarzają i przydarzają. Tworzymy go począwszy od pierwszych naszych wcieleń w przeszłości, naszej egzystencji w teraźniejszości i w wariantach w przyszłości także. Tam też tworzymy nasz hologram, bowiem wiedza dzisiejsza na temat pola kwantowego i natury czasu udowadnia, że istnieją warianty naszej przyszłości, które my wybieramy każdą naszą decyzją. W głębszych stanach świadomości mamy dostęp do wszelkich zasobów tego hologramu. Możemy go penetrować, zmieniać, programować nowe warianty i na tym polega ta metoda.
Człowiek jest bowiem w swojej istocie niezwykle zintegrowanym systemem. I oprócz jego fizycznej egzystencji istnieją emocje człowieka, jego myśli, uczucia, decyzje, związki z ludźmi, ze światem widzialnym i niewidzialnym, duchowość człowieka, a także czas, w jakim to się wszystko dzieje. I te części składowe hologramu są integralnie ze sobą połączone i oddziałują na siebie nawzajem. Praktykowanie uzdrawiania w hologramie pola życia odbywa się za pomocą przebywania w stanie centrum, w stanie światła. Jest to praktyka mindfulness, praktyka uważności, bazująca na specyficznym rytmie oddechu, która to praktyka doprowadza nas do wejścia w stan centrum świadomości, wyższej jaźni, aż do stanu światła, a tam sięgamy do najgłębszej mądrości w sobie, połączonej z mądrością kosmiczną czy boską, jakkolwiek to nazywasz. Uzdrawianie w hologramie pola życia to forma oczyszczania, uzdrawiania, jednocześnie podnoszenia świadomości i wibracji, forma treningu osobistego, w którym łączą się techniki oddechowe, techniki koncentracji umysłu, uzdrawianie duchowe, praca z energią pola, zmiany na linii czasu, wybrane przeze mnie procedury NLP Life Coachingu oraz, co najważniejsze, wypracowane przeze mnie narzędzia LFT Life Field Therapy, czyli metody, która została przeze mnie opracowana i uznana w Polsce i za granicą. Tak więc jest to forma pracy z energią pola i z informacją zawartą w tym polu, z jego pamięcią i strukturą. Pracuje się za pomocą głosu, myśli, intencji, symboli, afirmacji specyficznie skonstruowanych i oczywiście potrzeba mieć również wiedzę i umiejętności, by poruszać się po liniach czasu, będąc w stanie centrum, w stanie światła, by dokonywać zmiany w śladach pamięciowych, co wpływa na nasze obecne przekonania, wierzenia ukryte najgłębiej w podświadomości, autosabotaże i blokady. Możemy to transformować i zmieniać. Zapraszam do studiowania tej metody. Uzdrawianie w hologramie pola życia jest bardzo ciekawa, bardzo skuteczna, wielopoziomowa i jest to metoda doceniona przez tysiące, tysiące ludzi w Polsce i na świecie.